Mamy kolejny dzień, godzina 9, a ja dopiero idę po bułki, już jestem po prysznicu, także taki jestem jak to co dzień. Ciężko się dzisiaj spało, budziłem się w nocy od pierwszej, chyba z godzinę nie spałem w ogóle. Zimno było ogólnie w nocy, mimo że mieliśmy pozamykane okna, to jakoś tak mnie trochę gardło i katar złapały. Ale za to bardzo podoba mi się stan stóp, bo troszkę takie spuchnięte jak się wstało. W ogóle wczoraj 38,5 tysiąca kroków, ale rozchodziłem się 2 minuty i nie ma żadnych dolegliwości po takich dystansach. Pogoda jest ok dzisiaj. Znowu troszkę więcej chmur, ale chyba nie przyniosą żadnych opadów na szczęście. Tak mi się wydaje. Plany co do dzisiejszego dnia jak zwykle mgliste, bo wszystko się pewnie będzie zmieniało po drodze. Ale wybieramy się na początek po śniadaniu w kierunku skoczni. Może na nią wejdziemy. Mam taką nadzieję. A potem została nam jeszcze jedna dolina do obejścia. Tak w ogóle dzisiejszy dzień miał być taki krupówkowy bardziej. Mieliśmy na krupówki iść przed wyjściem w góry, żeby nie być już tam na takim zmęczeniu, bo wszędzie chodzimy na piechotę, nie jeździmy nigdzie samochodem. No ale plany się zmieniły i druga część dnia jest taką wielką niewiadomą. No jesteśmy już pod skocznią, a ja żałuję, że czapki ze sobą nie wziąłem praży dzisiaj, jak nie wiem. Nie ma dzisiaj treningu. Wczoraj jak przechodziliśmy, to był trening. Nie wiem, czy w trakcie treningu można tam wchodzić do góry, ale dzisiaj nic nie skacze. I spróbujemy się tam wbić. Okazuje się, że chyba podejścia na Wielką Krokiew już takiego jak kiedyś nie ma. Ostatnio jak tu byłem, to nie było w ogóle tego budynku, a teraz kolejka. No to będzie ciekawie. No i już na kolejce, ale fajne uczucie, jejku, dawno nie jechałem. A jednak widać przed nami, że można tu wchodzić, jest barierka i ludzie sobie wchodzą i schodzą, ale jest wysokość. Świetnie to wygląda. Jesteśmy na półmetku na wysokości trybun. No i tutaj jest peron nieczynny, zakaz wysiadania, jedziemy dalej.
Nie spodziewałem się, że wjedziemy na samą górę skoczni. Zwykle to tam do wysokości wyskoku, czy na trybuny. A teraz totalnie sama góra. Myślałem, że tutaj się na kratkę wejdzie, ale się nie wejdzie. Dlatego zejdziemy troszkę... A nie, tu chyba też niżej nie zobaczymy. Ja idę do góry na taras widokowy. Właśnie tam na samą górę. O, jest fajnie. Jesteśmy na samej górze rozbiegu. Rozglądam się za kamyczkami. Jest dość duże prawdopodobieństwo, że ktoś zostawił. No ale na razie nic. Dobra, kamyczków nie ma. Jedziemy na dół. No tak szczerze mówiąc, trochę mocno trzymam tą kamerę teraz, żeby nie spadła. Tu się oczywiście nie ma czego bać, <laughs> ale tak buja tym fotelikiem. Jest całkiem fajnie. Teraz jesteśmy na stacji takiej na wysokości trybun, gdzie pewnie w trakcie sezonu sobie można zejść, a poza sezonem jedzie się na samą górę. Ale widoki są kozackie. Chociaż w Harrachowie było wyżej, wyżej, więcej gór. Sam jestem ciekaw, nagrywając to teraz, czy będzie na filmie widać tę wysokość. No i jak tu byłem właśnie te 9 lat temu ostatnio, no to po pierwsze wyciąg był zamknięty, wchodziło się właśnie tutaj tą ścieżką pieszą, a po drugie cały ten obiekt tutaj był w trakcie budowy. Tutaj było gołe pole tak naprawdę. No trochę to kosztowało, ale jeśli mamy jeszcze dzisiaj sporo drogi, to zaoszczędziło to sił. No wiadomo, że będzie dzisiaj dużo kroków. Trochę tych kroków oszczędzimy. A poza tym no frajda z tej jazdy kolejką niesamowita. Szkoda, że kamyczków nie było u góry. Trochę, trochę jestem zawiedziony. Padła decyzja, że idziemy do Doliny Białego. Też sobie odznakę załatwimy z tego miejsca. Zaraz zobaczę na mapie, jak to wygląda. Czyli po prostu Doliną Białego w ten sposób idziemy. No i żeby domknąć te trzy doliny. Nie wiem, może trochę bez entuzjazmu mówię, ale jest energia. Godzina 12, 9000 kroków i lecimy. W tej dolinie, z tego co sprawdzaliśmy, to powinny być najładniejsze widoki. Dzisiaj troszkę słabiej ze słońcem, troszkę chmur przyszło. Może to i lepiej, bo wczoraj poza samą Siklawicą to wygrzało sporo. Jestem zjarany, jakbym był nie w górach, tylko nad morzem na wakacjach. A dzisiaj może być pośrednio. Oby.
Nie no, nie ma co żałować. Takie potoczki zawsze w cenie. Dzisiaj dopiero teraz tak naprawdę zaczynam się męczyć, bo samo chodzenie w miarę po płaskim mnie nie męczyło. Stopy są ok. Już chyba ten ujemny bilans kaloryczny, który jest na co dzień, daje się we znaki. Nie liczyłem kalorii ani jednego dnia, no bo też ciężko by było policzyć to, ile się spala tych kalorii, ale dzisiaj już się taki przytkany trochę czuję, jeśli chodzi o energię. Lekkie śniadanie było, bardzo lekkie, dwie kawy w sumie od rana. No i to także jedzenie mnie nie mogło wypchać, ale czuję się przytkany. A teraz wam pokażę te widoki. Całkiem ładnie. Zawiesiła mi się chwilę temu kamera i nie wiem tak naprawdę, co się nagrało, ale mówiłem o tym, że mimo tego, że mało dzisiaj jadłem, to mnie trochę przytkało. Mało piłem, piłem dwie kawy tak naprawdę i parę łyków wody, nic więcej. Także myślę, że to kwestia już tego bilansu kalorycznego, który jest na deficycie od kilku dni. No i powoli wychodzi zmęczenie. Tak jeszcze wracając do tematu kamyczków. Dołączyłem do takiej jednej grupy na Facebooku, gdzie tam wrzucają te swoje znaleziska, ale <laughs> okazuje się, że tych grup to się tyle namnożyło. Każda ma jakieś swoje hasztagi inne. No wiadomo, jak to Polak, jeden będzie się z drugim kłócił zamiast coś razem zrobić. No i efekt tego jest taki, że ja się zajawiłem na szukanie tych kamyczków, ale chyba w społeczność nie wejdę. I wracając do tych kamyczków, to bardzo możliwe, że po Górach Świętokrzyskich też będę zostawiał i będę szukał, czy po górach, czy w samych Kielcach i w różnych miejscach turystycznych. Także bardzo możliwe, że to będzie się częściej na kanale pojawiało. No i znowu dzisiaj jest w tej dolinie bardzo, bardzo chłodno. Tak mroźno, tak jak wczoraj. A ja oczywiście nie nauczony swoim błędem, nie wziąłem sobie bluzy. Chociaż z drugiej strony nie wyobrażam sobie, żebym teraz zakładał bluzę, bo jestem cały mokry. To jest takie właśnie trochę dziwne, nie wiadomo co robić. Z jednej strony właśnie czuję, że jakbym ją założył, to zaraz bym się ugrzał i by było za gorąco. No a jak jestem w t-shircie, to czuję taki mroźny powiew, tak jakby się drzwi do chłodni otworzyło i tak wylatuje z tej chłodni zimne powietrze. Tak tutaj właśnie czuć.
Wygląda ładnie i ciepło, ale wymarzłem. I znowu zaczyna się zatoka odzywać, ta z którą zwykle mam problem. Więc trzeba będzie chyba zrobić USG w końcu. Na samą górę Doliny Białego w tym roku nie weszliśmy. Wspólnie zadecydowaliśmy, że schodzimy, chociaż już chyba byliśmy niedaleko. Ale no tak, wcześniej było zimno, teraz jest gorąco i się bardzo stromo zrobiło. Nie ma co się na taki ostatni, prawdziwie wycieczkowy dzień tutaj zakatować. Trzeba po pierwsze bez kontuzji wrócić, a po drugie uśmiechnięci. No, dochodzimy sobie do Krupówek. I takie znalezisko. Takie znalezisko. Chyba to radiowóz jakiś. 4413. Kamyczkowe logo. Jesteśmy na dole i kurczę, aż strach nagrywać, bo zaraz przyleci i będzie wołało pieniądze. Zmęczony już jestem dość mocno. Powiem wam 16:15, ale tylko 24 tysiące kroków. Ostatnie miejsce tak naprawdę takie do zwiedzania, do przejścia, chociaż już byliśmy tu w tym roku, ale ogarniamy pamiątki dla rodziny. No i na Gubałówkę w tym roku się nie udamy, ale może za rok. Słońce już daje się we znaki dość mocno, ja bez tej czapki. Jeszcze przed powrotem nie odpuszczę sobie pójścia na ten plac widokowy, na to wzniesienie widokowe, które polecaliście mi pod jednym z shortów. Nie wiem dokładnie, jak tam wejść, dlatego błądzę, ale idę w tym kierunku. Może dobrze, najwyżej się wrócę. No niestety nie ta uliczka, ale to nic. Na pewno to będzie w następnej. A już stąd są widoki całkiem fajne. Tylko zasłonięte przez drzewa. Chyba znalazłem dobrą drogę. No, jakiś szlak architektury drewnianej, ale to akurat mniej mnie dzisiaj obchodzi.
Antałówka 9. Sporo ludzi tu wychodzi, więc ja tu wejdę. Myślę, że to będzie ta droga. Mam nadzieję. Bo jeśli się okaże, że wejść tu można tylko z drugiej strony, no to już niestety nie. To światło oznacza, że idę dobrą drogą. Już powoli się tu góry przebijają między domami. Cieszę się. Patrzcie. Dobra, chodźmy na tę polanę. Grunt nie jest łatwy. Po 30 tysiącach kroków dla 120 kilo, ale widoki oddają. Zaraz wam to pokażę. Także dzięki za polecajkę. Nie wiem już dokładnie, komu dziękuję, nie pamiętam. Sorry. Tutaj z prawej strony widać już Gubałówkę, na której ostatecznie nie byłem, a z lewej pojawia się Giewont i zaraz reszta. Teren prywatny, zakaz wjazdu samochodem, motocyklem i dorożką. Ale na piechotę sobie można wejść. No, naprawdę dzięki za tę polecajkę. Jeszcze jutro zabiorę tu ze sobą grupę, bo ciężko lepszy widok. Myślę, że nawet z Gubałówki.